Siemanko. Dnia trzeciego, a w zasadzie czwartego. Luboń Wielki. Pozwoliłem sobie dzisiaj na szaleństwo. Pospałem do piątej rano, a nie do czwartej. Chciałem możliwie jak najwięcej się zregenerować po wczorajszym dniu, który zakończył się jakąś taką chwilową kontuzją Achillesa prawego. No i nic. Nie będę nic teraz komentował. Wyjdę na szlak. Zobaczymy, co będzie. Plan jest taki, że schodzę do Rabki Zdrój i tam podejmę decyzję, co dalej. Pogoda jest przecudowna, aż mi trochę żal tego wschodu słońca, na który nie wyszedłem. No ale czasem trzeba coś zdecydować. Do potem. No i tak sobie schodzę z Lubonia. Te najtrudniejsze, najbardziej strome zejście już mam najprawdopodobniej za sobą. No i właśnie, co w temacie Achillesa, bo niewiele nagrywam. Skupiam się właśnie na tym, żeby ocenić sytuację i móc podjąć decyzję, jak dotrę do Rabki, czy wsiadam w autobus, czy idę na Turbacz. No więc wczoraj sobie okleiłem, otejpowałem tego Achillesa. Polecam na, nauczyć się. O, kozioł sarny szczeka. Chyba uznał, że pieprzę jak potłuczony.
No, skubany. Także polecam nauczyć się oklejania achillesów. Jeśli wędrujecie po górach, to jest przydatna sprawa. Wydaje mi się, że to odrobinkę pomogło, ale odrobinkę. No dzisiaj jak wstałem, to, to jednak Achilles nadal bolał, już nie tak bardzo jak wczoraj, ale bolał. Natomiast zauważyłem, że chyba trochę za mocno zawiązuję buta. I on po prostu tylnią częścią, tam gdzie jest pięta, trochę mi dociska do tego Achillesa i mi go podrażnia. Więc poluzowałem buta, trochę kosztem tego, że teraz stopa mi się w bucie przesuwa do przodu i pewnie trochę ucierpię na tym palce, ale myślę, że na tym dystansie, który mam do pokonania, to nie będzie aż tak istotne. No i samo zejście chyba też pomaga, takie mam wrażenie, bo przy schodzeniu stopa się jak gdyby wy-, wyprostowuje względem nogi i Achilles się skraca, no i chyba mu to bardzo pomaga, bo w tej chwili w zasadzie idę bez bólu. Także e, między mną a Rabką jeszcze jest jedno takie nieduże podejście, wzniesienie i tam będę weryfikował, czy, czy na podejściu też jest w porządku, no i będę myślał, co dalej. I tak w ogóle to dzięki mojej żonie Ani się to wszystko, ten cały zabieg z tym tejpowaniem udał, bo <laughs> w schronisku na Luboniu nie ma dostępu do bieżącej wody, a żeby sobie otejpować e, jakąś część ciała, to trzeba sobie ją umyć, mm, żeby się ten plaster, ten tape, żeby się dobrze trzymał. No i to ona mi jak gdyby podsunęła o wilku mowa. Tak jest. No i to właśnie z Anią konsultowałem, jak to zrobić, jak to ogarnąć. Ostatecznie nogę sobie umyłem spirytusem, żeby ją przynajmniej odtłuścić. Znaczy ona nie była brudna, nie? Ale no miała prawo być już taka nie pierwszej świeżości po, po trzech dniach tyrania. No i poskutkowało, tape się trzyma i zobaczymy, jak to będzie. Także konsultacja medyczna <laughs> zawsze, zawsze w cenie. Zobaczcie, jak jest cudownie.
Słuchajcie, idę sobie lasem. Zastanawiam się nad tym moim Achillesem, co to z nim będzie. I nagle coś takiego. Kurde, czy to kamera w ogóle widzi, czy nie widzi. Najwyżej wam zdjęcie za chwilę zrobię. Zobaczcie, jaki genialny odcinek szlaku. Jakby tak cała droga wyglądała. Wielki ten Luboń, co nie? Nie wiem, może teraz to widać. Tyle razy już byłem w Tatrach, tyle razy już Tatry podziwiałem. A jakoś na tym szlaku po prostu cieszę się jak dziecko. Za każdym razem, jak je gdzieś tam na horyzoncie zobaczę. Oby się udało na ten Turbacz wejść dzisiaj. Jak się warunki utrzymają, to będzie coś niesamowitego. Rabka Zdrój. Przerwa techniczna, spożywcza. Ja nakupiłem żarcia jak głupi. Nie wiem, kto to wniesie na Turbacz, ale tutaj zestaw ratunkowy do Achillesów. Będziemy się golić, będziemy się oklejać. A żeluś to już tak awaryjnie, w razie czego na noc się nasmaruje. Nic, nie ma co płakać, trzeba zapindalać. Mission complete. Spojrzenia przechodniów bezcenne. Ale już czuję po prostu, że jest lepiej. Opuściłem już Rabkę. Zmierzam w kierunku Turbacza. Zaczął się fajny szlak i przegenialne widoki. O, coś cudownego, naprawdę. Rekompensuje to cały, cały trud wędrówki. Jest tak przepięknie. Tam Luboń Wielki.
Obstawiam, że to ośnieżone tamto będzie Babia, bo chyba nic innego tutaj tak cudownego w pobliżu nie ma. No nic, nawigacja mi w Rabce pokazywała siedem godzin, już jakąś godzinę maszeruję, więc jeszcze z sześć, jest godzina dwunasta. Zobaczymy, czy uda mi się wyrobić ten czas z racji na kontuzję, może być trochę gorzej, ale nie zamierzam się śpieszyć. Jak zajdę na dwudziestą, to też będzie dobrze. Lecę. Także nie polecam. Nie przyjeżdżajcie tu.
Piąteczka bardzo fajna. No, a ja siedzę tutaj e, właśnie nasłuchując, bo myślałem, że Michał wcześniej się odezwie, ale że go było tak słabo słychać, że nawet się nie włączałem do, do rozmowy, tylko byłem na nasłuchu. H F dziewięć F T, D G siedem W A przez, przez, przez Infolink.
No, D G siedem W A, H R dziewięć T, no dzięki, dzięki Jędrek. No wiesz co, no mamy, mamy nadzieję, że, że później gdzieś tam wyjdzie wyżej, to, to uda się nam z nim pogadać, no zwłaszcza tobie, nie? To jednak <laughs> jest fajna też atrakcja, nie? Mam nadzieję, że też coś tam na, na bezpośredniej z Michałem uda mi się zadziałać. Zobaczymy, zobaczymy.
Ok, jestem na parkingu pod Turbaczem, piętnasta trzydzieści siedem. Od dziewięciu godzin sobie już wędruję, oczywiście z, duż, z długimi postojami po drodze. A tak naprawdę prawdziwa zabawa się dopiero zaczyna. Pff, co to będzie? Trzymajcie kciuki. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne na przemienniku. Podaje Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł. Wywołanie, wywołanie ogólne.
Pokój i dobro. Wita przemiennik na Koskowej Górze, Stefan Roman dziewięć, Paweł.
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł, jeśli dobrze rozumiem. To Stefan Paweł dziewięć, Maria Urszula Franek przez Mobil, over.
Cześć, witam Cię kolego, z tej strony operator Michał. Piątka dla Ciebie, dziewiątka dla przemiennika, moje aktualne Q T H. To jestem na niebieskim szlaku, podchodzę pod Turbacz w Gorcach. Proszę bardzo, S P dziewięć M U F, jeśli dobrze zapamiętałem, tu S P dziewięć Adam Paweł Ewa, przez Paweł.
S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez Paweł, tu Stefan Paweł dziewięć Maria Urszula Franek przez Mobil. Cześć Michał, dla Ciebie piątka, przemiennik odbieram na dziewiątkę. Piotr z tej strony, jadę sobie brzegiem Jeziora Moczarskiego w tej chwili, bardzo powolutku. Niespiesznie będę się wybierał do Krakowa. O, odbiór świetnie, no pogoda się piękna zrobiła rzeczywiście, więc zazdroszczę Ci wyjścia na Turbacz, ale niebieski szlak to już kurczę nie pamiętam skąd on jest, bo strasznie dawno nie chodziłem. Zdrowienia, zwolniłem do dziesięciu na godzinę, bo tutaj muszę uważać, mam antenę na dachu, a z anteną to ma to prawie cztery metry, a tutaj dużo różnych drzew jest. No to siedem trzy i życzę powodzenia i no, nie przeszkadzam już, no bo to wiem jak jest, jak się idzie w górę. Over and out.
Cześć, siedem trzy. Mogę poprosić o powtórzenie? Tu S P dziewięć A P E, bo chyba ktoś mnie wołał.
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa, to Stefan Paweł dziewięć, Ksawery Irena. Michał, czy mnie odbierasz?
Cześć Zygmunt, cześć, odbieram, odbieram, słuchaj, w szumach cichutko, ale, ale cały czas y, czytelnie, także y, ładnie to idzie. Ja teraz jestem przypuszczalnie delikatnie przykryty w stronę przemiennika, więc to może z tego wynika. Proszę bardzo, S P dziewięć Ksawery Irena, S P dziewięć Adam Paweł Ewa.
S P dziewięć A P, S P dziewięć X I. No Michał, wiesz co, ja ciebie też cicho odbieram, ale ja też z ręczniaka nad-, nadaję i w tym momencie e, z pomiędzy budynków, także i tak, że to dolatuje, to fajnie. Super, fajnie cię w końcu słyszeć. <laughs> Dobra Michał, nie zawracam ci głowy, jak coś to do później. S P dziewięć A P, S P dziewięć X I.
No i zrobiłem to. Zrobiłem. Schronisko na Turbaczu. Niesłychane, jak wiele ograniczeń człowiekowi w głowie siedzi. Siemano. Cześć. Prawie trzydzieści kilometrów i prawie dwanaście godzin. Wysokościomierz tylko przekłamuje, ale kimu w plecy. I po to się tu gramoliłem te kilkadziesiąt kilometrów. Najpierw było S P dziewięć, Roman Ewa Dorota, tu Stef- Stanisław Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł. Proszę bardzo, do ciebie, Ruda.
No cześć, cześć. Powiem Ci tutaj w bardzo dużych szumach do mnie dolatujesz. Yy, praktycznie niewiele zrozumiane, <laughs> ale może się coś poprawi, może jak się tam pokręcisz, to coś więcej zdziałamy. Mikrofon do Ciebie.
No okej, próbuję, próbuję, tutaj się przemieszczam. Mam taki pieniek. Ustawię się na tym pieńku. Może teraz będzie lepiej. Ja cię tutaj odbieram na piątkę w delikatnych szumach i siła sygnału jakaś szóstka z tego, co widzę na moim Jesu. Oczywiście lokalizacja to Turbacz.
No powiem Ci, Michał, teraz się dobrze ułożyłeś, bo teraz mam Cię na, na cztery pięć, cztery pięć, także już jest zdecydowanie lepiej. Jak tam na Turbaczu?
No właśnie się poprawiło, teraz już piątka, dziewiątka dla Ciebie, także dobrze wykombinowałem, na turbaczu jest fenomenalnie. Nie wieje, słońce właśnie zachodzi, właśnie jeszcze zostało dosłownie jedna trzecia, także to jest ten moment, kiedy słońce robi plum, jest przecudownie, jest fenomenalnie. To, co się tutaj dzieje w tej chwili, to jest rewelacja. Także dziękuję Ci bardzo za zawołanie. Na koniec jeszcze mikrofon do Ciebie i za chwilę będę wołał Zygmunta, bo też go tutaj słyszałem. Proszę bardzo, S P dziewięć Red, S P dziewięć A P E przez P.
S P dziewięć A P E, S P dziewięć Red, no to w takim razie udanych łączności, udanych podziwianych widoków, jak najpiękniejszych i mam nadzieję,
Sławek, Sławek, tu Michał Turbacz.
Ja cały czas słyszę, co ty nadajesz na sto czterdzieści pięć pięćset, z tym, że nie słyszę, co do ciebie mówią.
A teraz mnie odbierasz na P M R? Odbierasz mnie na P M R?
Zbieram cię na takie trzy plus cztery, bardzo w miarę zrozumiale, ale szumy są, szumy są.
No okej, rozumiem. A możesz mi powtórzyć, gdzie ty dzisiaj wylądowałeś w końcu?
W domu jestem, w domu jestem, dlatego jestem w szoku, że, że się tutaj gdzieś widzimy i odbieramy. Ja na pół wata nadaję na Motorolce.
O kurczę, no to rewelacja, to ja się bardzo cieszę. Fajnie cię usłyszeć i, i widzisz. Przynajmniej wiesz, że możesz, y, turbacz masz w zasięgu. Ja też oczywiście na Motoroli y, T osiemdziesiąt dwa, także elegancko, elegancko. Achilles przestał boleć, jak zacząłem wchodzić na turbacz, wyobraź sobie, także chyba endorfiny zadziałały.
Po prostu dawał ci sygnał, że potrzebuje jeszcze, jeszcze większy wpierdol i odpuścił. Bardzo się cieszę, że kontynuujesz, że wszystko w miarę idzie ok.
Fajnie, dzięki, dzięki za tą łączność i dzięki za ten, za to wczorajsze spotkanie tak w ogóle, bo nie wiem, czy dziękowałem, czy nie. Także pozdrawiam serdecznie, wrócę sobie tam jeszcze na sto czterdzieści pięć pięćset, bo może się uda Adama złapać. Proszę jeszcze do Ciebie.
Super, super, ja nie przeszkadzam. Cieszę się bardzo, że zrobiliśmy taki test, że złapałem z domu. Także, także no super. E, siedemdziesiąt trzy dla ciebie, ja tu was podsłuchuję na sto czterdzieści pięć pięćset, siedem trzy dla ciebie.
Fajnie, dzięki jeszcze raz, siedemdziesiąt trzy na razie.
Eee, no, ja jestem bardzo blisko ciebie, miałem co prawda długimi światłami przyświecić, ale to może za chwilę będę testy robił. No, fajnie, że się w końcu słyszeć na radiu i że jesteś na turbaczu. Także może nie będę truł, bo ja stosunkowo blisko jestem, także nie przeszkadzam, rób tam dalej łączności. A jak możesz, to spoglądnij w stronę południa, to ja pobłyskam światłami, może coś zobaczysz. Mikrofon do ciebie.
Fajnie, dobra, dziękuję Zygmunt za, za ten, za, za łączność. Piątka, dziewiątka tutaj na turbaczu, także ładnie to leci. Pozdrawiam, trzymaj się tam i będę doglądał tych twoich świateł za, za sekundę. I proszę bardzo, Barbara Ewa.
E, S P dziewięć A P N A P, Stefan Paweł dziewięć, Barbara Ewa, cześć, Błażej Olkusz, e, pięć siedem pięć siedem cię tutaj e, odbieram, Janina Olga dziewięćdziesiąt, Stefan Grażyna, proszę.
No elegancko dla Ciebie piątka dziewiątka okrągła, bardzo głośny sygnał, bardzo silna modulacja. Cześć Błażej, fajnie Cię znowu usłyszeć. No i co, na Turbaczu cudowna pogoda, wreszcie się doczekałem tego, dotarłem tu i, i mogę sobie popodziwiać piękne, cudowne widoki zarówno na Tatry, jak i tutaj na Gorce i dalej na, na, na Beskidy, bo, bo i Babią Górę widać, wszystko tutaj widać generalnie. Cudowne warunki się trafiły, bo wiatr nie wieje, w związku z czym pomimo niskiej temperatury nie ma jakoś.
Szlak prowadzi, ale powiem Ci szczerze, że nigdy tym szlakiem nie przeszedłem. I powiem Ci, że chyba się któregoś dnia będę musiał jakoś przejechać na rowerze albo przejść. Yy, mikrofon do Ciebie.
Szlak jest przecudowny, powiem Ci, yy, także polecam absolutnie. Ale słuchaj, ja tu mam przy sobie taką małą latareczkę. Ja spróbuję teraz z kolei do Ciebie mrugnąć i zobaczymy, czy Ty cokolwiek zobaczysz, bo Ty widzisz bezpośrednio Turbacz, tak?
Tak, tak, oczywiście. Mniej więcej wiem, które to wzgórze jest, bo <laughs> nigdy się w szczegóły nie wbiłem, ale tak, dokładnie wiem. Yy, dobra, dajesz, ja obserwuję.
No okej, to zaczynam mrugać.
S P dziewięć A P, S P dziewięć X I. Wiesz co? To jest bardzo słabe. O ty, widzę, jest! Ale numer, czad! Tylko nie mam tego jak nagrać. E, bardzo, bardzo słabe światło. Przypuszczam, że jak będzie noc, to będzie dużo lepszy efekt, e, bo to jest bardzo drobniutkie światełko. No, w porównaniu do reflektorów samochodu to jest zupełnie co innego. Ale widać, delikatnie widać. Na upartego z lornetką jeszcze jakby alfabetem Morsa nadawał, to by dało radę. Dobrze, Michał, słuchaj, to zrobię jeszcze tak. Daj mi jeszcze chwileczkę, ja też mam jeszcze jedną latarkę w samochodzie. Sprawdzimy jeszcze jedną. <laughs> Dobra, chwila.
No jasne, dawaj, dawaj, wiesz, to, to taka latarka kieszonkowa z mojej strony, tylko że ona ma tysiąc lumenów, nie? Także. No dawaj, dawaj. No powiem Ci, że jakieś takie maleństwo gdzieś mi się tam zaczyna przebijać, ale to, no, to <laughs> z auta zdecydowanie lepiej szło, ale kurczę, coś jest, niesamowite. E, fajnie. Przydałaby się lepsza przejrzystość powietrza, to by to wtedy, wtedy by to poszło. S P dziewięć X I, S P dziewięć A P.
No, zresztą wiesz, jeszcze jest za bardzo duża różnica kontrastów, ale, ale i tak, kurczę, jestem pod wrażeniem. Widzisz, super, Michał, kurczę, dosłownie to chciałem zrobić Gromowi też, bo Gromo miał być na Gorcu e, i, i też mówiłem świecić.